Witajcie, moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. W dzisiejszym odcinku mam dla Was recenzję gry Massive Darkness. Uff, a czekałem długo na tę grę, naprawdę byłem jej bardzo, bardzo ciekawy. A przepraszam, bo w sumie źle powiedziałem, to nie jest Massive Darkness, to jest Massive Darkness 2 Hellscape. No i teraz parę słów wstępu. Po pierwsze, jest to gra, którą owszem dostaliśmy od wydawnictwa Portal, natomiast de facto nie do recenzji, a jako barter, żeby zrobić dla Was wideoinstrukcję. Wideoinstrukcja jest. Co prawda ona nie jest taka od A do Z, że tak wszystko w sobie zawiera, bo tego tutaj naprawdę byłoby dosyć sporo, ale tak, żeby pozwolić Wam wystartować, zacząć grać, to absolutnie ta wideoinstrukcja wystarczy. Śmiało polecam zapoznanie się, link do wideoinstrukcji macie poniżej. Kolejna rzecz, film dlatego ma też oznaczenie, że jest materiałem sponsorowanym, jednak nie ma tutaj żadnych, pieniądze nie zostały przekazane żadne, a już tym bardziej za samą recenzję. Tak jak mówię, barter dotyczy stricte i tylko i wyłącznie wideoinstrukcji. Ja mimo wszystko po prostu postanowiłem się podzielić z Wami moimi wrażeniami o tej grze, bo mówię, długo czekałem na tę grę, byłem jej bardzo ciekawy. Jestem ogólnie fanem mariażu cmon i Portal i różnych właśnie figurkowych gier CMON-u i w tym Zombicide, a z tego co słyszałem właśnie zanim ta gra w ogóle się ukazała, to z tego co słyszałem, to gra bardzo dużo z Zombicide czerpie. Przy czym może czerpie to nie jest dobre słowo, bo po prostu jest parę rzeczy to jest inspirowane Zombicide'em i to jest absolutnie prawda. Więc tak, co jeszcze chciałem tutaj powiedzieć tytułem wstępu. Lubię Dungeon Crawlery. <laughs> Więc tak generalnie tyle jeszcze chciałem powiedzieć tego tytułem wstępu. Przejdźmy, słuchajcie, przez informacje pudełkowe z tego olbrzymiego pudła. Tutaj widzę naklejka na pudełku, czyli coś tam oryginalnie nie pykło. Gambit patronuje, ojej, to bez sensu. Po co ja tu w ogóle się zabrałem? Dobra. Słuchajcie, od 1 do 6 graczy skaluje się tak sobie, jeśli mam być brutalnie szczery. Ja bym na przykład na 6 osób nie usiadłem, nie przetestowałem, bo generalnie po 3 miałem dosyć. Po 3 stwierdziłem, Jezu, wyżej nie da rady, to jest masakra jakaś. Dlatego na przykład 6 nie przetestowałem. Jeżeli ktoś grał w 6 w Massive Darkness i nie wiem, usłyszy, a generalnie na przykład zgodzi się z innymi moimi wrażeniami, które za chwilę Wam powiem, śmiało proszę bardzo, piszcie w komentarzach, bo nieważne, czy się zgodzi, czy nie. Jeżeli graliście w 6 osób w Massive Darkness, bardzo Was proszę, piszcie w komentarzach, jak to wyglądało, ile to trwało i czy to było jeszcze fajne. Bo mówię, przy 3 dłuższy scenariusz zaczynało troszkę graniczyć z czymś niefajnym. Więc dalej, co tutaj mamy? 14 plus.
Ja myślę, że ograne dwunastolatki sobie spokojnie z taką grą poradzą. Z zasad troszkę jest, ale to jest gra kooperacyjna, więc w razie czego możemy te cięższe rzeczy wziąć na siebie i pozwolić tłumaczyć w trakcie. Oczywiście nie ma, też tutaj jest zabijanie tych potworów, ale to nie jest jakaś, nie wiadomo, krwawa gra. To nawet jest tutaj, bym powiedział, mniej tam, no wiecie, ja w Zombicide'a grałem z moim synem, jak miał 8 lat, nie? Czy nawet chyba mniej jeszcze. Więc tak, mniej, miał mniej, ja grałem z nim w Zombicide'a. Więc myślę, że tutaj jeszcze spokojniej, nie? Tylko mówię, tutaj to jest trudniejsza troszkę gra, nie? Niż Zombicide, to na pewno. Czas gry 120 minut. <laughs> Może być dłużej, dużo dłużej. Ale myślę, że tak, no, poniżej 120 minut nie da się raczej zejść. Może tak na totalnym speedzie jakby zagrać w ten podstawowy pierwszy scenariusz, który tylko służy ku temu, żeby tak de facto się gry nauczyć, to może by zejść poniżej 120 minut. Ale jako dolna granica 120 minut jest dobrze tutaj wskazane. Wykonanie. Rewelka. To jest ten poziom CMON-u, który my lubimy. Tutaj jeśli chodzi o figurki, to nic nas nie rozczarowuje. Te duże figurki są duże i są zacne. Co prawda, no, to jest de facto gra sprzed Ankh, Bogowie Egiptu. Ona oryginalnie była wydawana przez CMON przed Ankh, Bogowie Egiptu. W Polsce się ukazała po Ankh. No jeśli chodzi o takie duże figurki, to dla mnie Ankh jest troszkę nie do zdarcia. Ale naprawdę tutaj mamy bardzo dużo elementów. Mamy dużo różnego rodzaju żetonów. Ja tam nie jestem zbyt wielkim fanem małych żetonów, ale to jeszcze jest do przeżycia, że tak powiem. Jest dużo żetonów, generalnie są dobrej jakości, karty są dobrej jakości, te duże karty naprawdę tych grasujących potworów, to jest konkret, to nawet Basia by na to nie marudziła. Tektura i te planszy, te kafle planszy ładnie zilustrowane. No wiadomo, no te ilustracje jakby na kaflach, to co na tych kaflach, ja chyba nawet o tym nie powiedziałem w wideoinstrukcji, bo jakby to co się dzieje na kaflu, w sensie jak patrzysz na ilustrację, co tam jest narysowane, to oprócz tego, czy coś jest w cieniu, czy nie, to nie ma dla Ciebie żadnego znaczenia, więc nawet się ignoruje to, co tam jest. Natomiast ilustracje na kartach tych potworów, te plansze plastikowe, kostki customowe, super, naprawdę zróżnicowanie w ogóle potworów, to jakieś macki, to jakieś w ogóle trochę jakby quasi maszyny, to jakiś właśnie Bóg Egiptu, znaczy to nie jest Bóg Egiptu, nie, ale na zasadzie tak mi się skojarzyło. Jest tego sporo i jest to bardzo ładnie zrobione. To jest absolutnie, jak to mawiają Anglosasi, CMON at its finest, nie? To jest naprawdę, to jest, tutaj się postarali, dowieźli wszystko, do niczego się tu nie mogę przyczepić. Więc to jest zdecydowanie na plus. Sama gra.
Obecnie mój ulubiony dungeon crawler to w dalszym ciągu jest Imperium Atakuje. Tak. <laughs> Imperium Atakuje to jest ciągle Star Wars Imperium Atakuje to jest ciągle mój ulubiony dungeon crawler. W ogóle te gry lubię, ale <clears throat> tak jak mi się na przykład, przepraszam, jestem lekko przeziębiony, mogę trochę pochrząkiwać. Tak jak na przykład bardzo przyjemnie mi się grało w gry typu Gloomhaven Szczęki Lwa, Descent Legendy Mroku i Imperium Atakuje też de facto, to jednak te gry kampanijne są dla mnie, takie dungeon crawlery kampanijne są dla mnie, mam lekki problem z nimi na zasadzie, że no po pierwsze warto mieć tą stałą ekipę, trzeba mieć de facto tę stałą ekipę, to w moim życiu to się nie tak często zdarza. Wiem, że jak będę miał następną jakąś okazję, to pewnie będziemy chcieli właśnie ograć jakiś dodatek nowy do Imperium Atakuje, w który jeszcze nie graliśmy, a jeszcze trochę takich jest niestety, bo no, nie mam czasu za dużo wracać do tej gry. Więc do czego zmierzam? Podobają mi się dungeon crawlery, które mają ten swój klimat, mają ten klimat dungeon crawlerów, ale pozwalają mi po prostu usiąść i rozegrać jedną partię. I nie zastanawiać się, co było przed, co będzie po. Naprawdę fajnie, że ja wiem, że dodatek do Massive Darkness 2 wprowadza coś takiego, ale podstawka kompletnie nie ma struktury. Oczywiście możecie sobie te scenariusze rozegrać jeden po drugim, nic tutaj nie stoi wam na przeszkodzie, ale możecie po prostu rozegrać środkowy. Potem możecie rozegrać pierwszy, potem ostatni. Więc i dla mnie to jest na dzień dobry bardzo ważne, bo i najwięcej właśnie u mnie zyskują takie dungeon crawlery, które mi na to pozwalają. Sword and Sorcery miał taką opcję, to właśnie ma taką możliwość. Posiadłość Szaleństwa moim zdaniem też, o Posiadłości Szaleństwa uważam, można by powiedzieć, że to jest dungeon crawler. Myślę, że nawet o, słuchajcie, takim horrorze w Arkham gra karciana można by powiedzieć, że to jest dungeon crawler. Gambit, pozdrawiam. Więc jakby, ale na przykład właśnie horror w Arkham gra karciana, tam na przykład raczej ciężko, tam trzeba, ma scenariusze konkretne, tak kampanie, też właśnie mini kampanie, co prawda mniejsze, prostsze, krótsze, ale mimo wszystko warto ten. Posiadłość Szaleństwa pozwala nam po prostu wybrać sobie ten scenariusz i go rozegrać w oderwaniu od reszty. Więc na dzień dobry to jest na duży plus dla mnie, że na coś takiego mi to pozwala. Kolejna rzecz, te podobieństwa do Zombicide. Ich nie ma aż tak dużo, znaczy widać, że to gdzieś wyszło od tych samych ludzi, bo są podobne elementy, tak? Mamy te planszetki chociażby plastikowe, koncepcję tego, jak te plansze wyglądają z tych kafli złożone, otwieranie pomieszczeń, prawda? Zdobywanie punktów doświadczenia i wykorzystywanie ich i na przykład to całe to jest poziom podziemi, tak? Czyli w zależności od tego, jak mocno nas będą potwory bić, zależy od tego, jak bardzo my awansowaliśmy jako postacie. To są wszystko właśnie pomysły zaczerpnięte z Zombicide, ale jest tutaj tyle nowego wrzucone, bym powiedział. Tyle smaczków innych, tyle dodatkowych rzeczy, dodatkowych zasad, że nazywanie tego na przykład kopią Zombicide, albo nie wiem, Zombicide bez zombie, albo Zombicide w podziemiach, to byłoby totalnie chybione. To jest zupełnie mimo wszystko inna gra, uważam. I przede wszystkim to ktoś porównał to do Diablo. Panda o tym wspominał, że to jest takie Diablo na planszy. Nie grałem w Diablo, więc nie mogę tutaj tego powiedzieć. Natomiast jeśli chodzi o takie chodzenie po planszy i trzaskanie potworów, to jest to bardzo sympatyczne. Jest to naprawdę cholernie sympatyczne dzięki temu zróżnicowaniu, które tu mamy, bo pomiędzy ilością przedmiotów, to jest bardzo dużo kart, gra ma naprawdę dużo kart. Pomiędzy różnymi przedmiotami, które mamy, pomiędzy zdolnościami, które możemy sobie wziąć, pomiędzy tym, jak zróżnicowane między sobą są postacie, to tutaj naprawdę nie wkrada się po takie poczucie, wiecie, znudzenia, znużenia, powtarzalności. Tutaj naprawdę, okej, jakby ogólnie ta koncepcja jest jakby zawsze podobna gdzieś tam, bo idziemy przez te pomilochy i tłuczemy potwory i musimy coś zrobić, coś podnieść, coś gdzieś zanieść, cokolwiek, nie? Ale mimo wszystko to, jak to się, o teraz mam taki przedmiot, teraz mam to i teraz mogę skorzystać z tego, a to połączę ze swoją zdolnością i mam to. Więc naprawdę jest bardzo dużo tego kombinowania i przez to ta gra, pomimo że to jest ciągle Ameri, pomimo tego, że mamy, prawda, kosteczki, które będą nas często wkurzać, to jednak mamy takie poczucie, że tutaj naprawdę się rozwijamy, naprawdę coś budujemy i naprawdę korzystamy z tego, jakie decyzje sami podjęliśmy i jak mądrze sobie zaplanowaliśmy coś w przód. Więc jest ta losowość, ale jest poczucie jakiejś kontroli nad tym. To jest super. Awansowanie mi się podoba, koncepcja awansowania mi się podoba, taka trochę wymuszona, ale mi się podoba. Ktoś tam się pytał kiedyś, czy tam się za szybko nie awansuje. Nie powiedziałbym się, że tam się za szybko awansuje, nie wiem, dla mnie się awansuje w sam raz. Nie lubię gra, gdzie faktycznie od razu awansujemy i od razu nas trzepią mocniej te potwory przez to, ale nie lubię też takiej gry, gdzie po prostu chodzi się i buduje się i buduje się i buduje się i po, nie wiem, po 2 godzinach grania w końcu można zacząć grać, bo w końcu sobie się rozwinąłem na tyle. Nie, to jest moim zdaniem tak zdroworozsądkowo, to tak wszystko wypośrodkowane, że akurat nie, jest w sam raz, jest ok. Jeśli chodzi o to tempo awansowania. Co jeszcze mi się tu podoba? W kartach powiedziałem, wykonanie, no to wszystko jako Dungeon Crawler, że to jest właśnie, to się sprawdza idealnie. Pozwólcie, że powiem Wam o największej zalecie tej gry. I to, jak ja to usłyszałem o tej grze, sobie obejrzałem coś tam, to od razu mi się to w głowie ujawniło, że o kurde, to brzmi mega zarąbiście. I to się okazało moim ulubionym aspektem tej gry.
Bo wiecie, no tyle, dużo jest gier, tak, gdzie się chodzi, się nawala i się tłucze z tymi potworami, ale te postacie, nie? Ta różnorodność wśród tych postaci, to, że każda postać ma taką swoją trochę małą grę. <coughs> Przepraszam, <clears throat> to jest podobnie jak myśmy ostatnio grali w Zatokę Kupców, nie? Tam też każdy miał trochę inną grę. Inny temat, inna ciężkość, ale powiem Wam, jest taka frajda w odkrywaniu. Naprawdę pierwsza rozgrywka każdą postacią jest zawsze mega ciekawa, bo się odkrywa tą swoją postać i się ma taką sporą frajdę z tego, jak tą postacią ogarniać i jak tą postacią sterować. To jest zarąbiste rozwiązanie, bo one są zróżnicowane między sobą konkretnie, ale mimo wszystko są na tyle podobne i na tyle proste są zasady indywidualnych postaci, że to nie jest tak, że ktoś, o Jezu, poczekaj, ja muszę teraz znowu sobie przypomnieć, nie wiem, i każdy ma swoją osobną małą instrukcję i teraz wertuje ją, żeby zobaczyć jak to... Nie, to jest tam, są dwie strony, półtorej strony, jedna strona zasad, na przykład taki jeden akapit króciutki tego masz na zasadzie, wie, że tutaj, okej, dobra, ja muszę przeczytać, ja biorę te karty i dociągam i tyle. Więc to jest naprawdę bardzo łatwe do ogarnięcia. Ale powiem szczerze, że jest z tego taka frajda, mało tego, jest frajda z patrzenia, jak inni to grają. Ja uwielbiałem patrzeć, jak Panda grał w Blackjacka sam ze sobą z tymi kartami, bo po prostu no, mnie się pięknie wkurzał. <laughs> Po prostu. Ale to było fajne, bo to było tak, że wszyscy byliśmy na przykład zaangażowani w to, jak Panda będzie na przykład właśnie grał i dobierał te karty i pytał się, słuchajcie, tak jak myślicie, dobierać dalej czy nie, dobierać dalej czy nie. No nie wiemy, stary, no kurde, no nie wiem, no warto, no Jezu, no dobra, no dobierz. I dyskutowało się o tym. Ja miałem, nie wiem, jakieś tam 3 żetony, dobierałem tego rogue i po prostu się zastanawiałem, jak, którą użyć, do czego. Więc pod tym względem, i to było fajne, dlatego, że no, wiecie, no tura gracza mogła trochę trwać. To są 3 akcje, możecie mieć dwie walki na przykład, to tura mogła trwać, więc jak wszyscy pozostali gracze są aż tak w to zaangażowani, to aż tak nie boli, to aż tak nam nie doskwiera, więc uważam, że ten pomysł ze zróżnicowaniem postaci z tym, żeby każda postać miała taką swoją gierkę, absolutnie zdało egzamin. Chcę tego więcej. Chcę tego więcej, nie? Więc to jest olbrzymia zaleta dla mnie. Minus, to a propos tego skalowania, no powiem Wam szczerze, przy 3 graczach takiej średniej długości scenariusz pod koniec się troszkę zaczął dłużyć. Pod koniec się troszkę zaczął dłużyć. Próg wejścia też przez te właśnie wszystkie tam różnice i tak dalej, i tak dalej, nie jest to też najniższy. Pierwsze rozgrywki nie będą szły tak, wiecie. Tak, nie wiem ile pierwszych, no jedna, dwie, w zależności od tego, jak zaawansowanymi graczami jesteście.
No i mówię, i przy tych dłuższych scenariuszach to się może, wiecie, no to jest też gra, której się trzeba trochę nauczyć, trzeba się tych misji nauczyć, trzeba się tych potworów troszkę nauczyć na zasadzie, żeby jak popełnicie błędy, to ta gra Was troszkę pokaże i będzie niestety, będziecie trochę cofnięci i przez to będzie to dłużej trwało i może się wkraść taki właśnie efekt, że ojejku, dobra, to już troszkę to za długo trwa. Więc coś takiego się nam wkradało, nie za dużo, ale momentami to było. Natomiast to jest dla fanów dungeon crawlerów, gdzie siadamy i po prostu trzepiemy potwory, to jest super. Ja wiem, że to trochę kosztuje. Nie wiem, czy jakby to powiedzieć, gdybym ja wydał te pieniądze na tę grę, wiedząc czym ona jest i lubiąc dungeon crawlery i chcąc po prostu mieć coś takiego, ja bym był zadowolony, bo dostaję w komponentach. W samych komponentach dostaję to, za co zapłaciłem, a jeszcze do tego dochodzi fajna gra i fajny dungeon crawler, dobrze pomyślany, taki, do którego mogę sobie usiąść. Ten mechanizm tych drzwi, to jest też coś na przykład na zasadzie, okej, nie ma spotkań jako takich, na zasadzie wiecie, że to nie jest gra przygodowa, gdzie chodzimy i przeżywamy jakieś spotkania, ale te karty drzwi nam troszkę to rekompensują i jest to naprawdę fajny zabieg, więc też nam się podobał. Więc no mówię, ona jest dla mnie, ja jestem tutaj absolutnie na tak, tylko mówię, na jednego, dwóch, czasami trzech graczy. Ale jeden, dwa to jest ten układ, w którym ja to będę grał najczęściej. Ale absolutnie to u mnie w kolekcji zostaje. W tej chwili daję temu 8 na 10. Rewelacyjny pomysł z tymi postaciami. Bardzo dobrze, jakby wiecie, takie zmienione, podkręcone, bardziej skomplikowane Zombicide i z rzeczy z Zombicide wsadzone w coś nowego, w coś dobrego, przepięknie wydane. Mówię, no ja myślę, że powinniście być zadowoleni. 8 na 10 od Geek Factor dla Massive Darkness 2 Hellscape. Tyle. Piszcie w komentarzach, jak macie jeszcze jakieś pytania, chcecie wiedzieć coś więcej, dajcie znać. Odpowiem Wam tak szybko, jak tylko będę mógł, a póki co bardzo Wam dziękuję. Dziękuję raz jeszcze portalowi, że przekazał nam to do nagrania wideoinstrukcji, a Wam, moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i tradycyjnie zapraszam Was do subskrybowania, komentowania, lajkowania, a przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!
Jeżeli gra Ciebie zainteresowała, poszukaj jej w ofercie sklepu aleplanszówki.pl. Najlepsze ceny, najlepsza obsługa.